Gdy ostatni raz Stal Rzeszów mierzyła się ze Śląskiem Wrocław, gole dla drużyny z Dolnego Śląska strzelali Tadeusz Pawłowski oraz Janusz Sybis. Prawie pół wieku czekania na tę rywalizację dobiega końca dzisiejszego wieczoru. Druga kolejka Betclic pierwszej ligi ze Stadionu Miejskiego Stal w Rzeszowie. Witają się z Państwem
Grzegorz Mielcarski, dobry wieczór.
Jan Micygiewicz.
Zrobi jeszcze większy, szybsze i większe postępy. Popatrzmy to dośrodkowanie.
Trochę za mocne dośrodkowanie, jest jeszcze zgranie głową. No i Damian Warchoł próbował tam z półobrotu uderzyć piłkę, strzał zablokowany. Jeszcze jedno dośrodkowanie Ortiza, piłka przedłużona, jest strzał! I pierwsze celne uderzenie w tym meczu, jednak broni pewnie Marek Kozioł. Zostawił piłkę Samiec Talar, dośrodkowanie Ortiza, jest strzał głową! No i do końca Marek Kozioł nie był pewny, czy ta piłka nie zmierza przy słupku, ale jednak do bramki.
Nawet daleko od bramki, to jednak ten agresywny odbiór, ten doskok będzie.
Teraz świetne podanie Sokołowskiego w pole karne, Warchoł, zgranie, uwaga, bo tam był Piotr Samiec-Talar, no i gdyby piłka delikatnie inaczej odbiła się, to naprawdę z bliskiej odległości miał.
A szczególnie wtedy, kiedy są, że tak powiem, twarzą do własnej bramki odwróceni. Napastnik ma troszkę łatwiej.
A teraz groźna sytuacja.
No,
Widzimy, że piłka dla Śląska Wrocław. Nie rozumie tej decyzji sędziego Jonathan Junior.
można mieć wątpliwości, to prawda. Zaraz sobie zobaczymy powtóreczkę. No tak, to nie był faul na pewno napastnika, napastnika Stali Rzeszów. Nie, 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 dokładnie, to nie był faul napastnika Stali Rzeszów.
Poślizgnął się Marko Dijaković. Jest wreszcie decyzja sędziego Mateusza Jędy.
Tak jest. No nie ma szans, czerwień. Aha, tutaj prawdopodobnie jeszcze tylko na usprawiedliwienie sędziego, bo prawdopodobnie tu chodziło, analizowano, czy nie ma offside'u w pierwszym od razu momencie, tak?
Czerwona kartka! Marko Dijaković.
Bo to też może doprowadzić do wyrównania sił, jeżeli czerwoną kartkę dostałby piłkarz Stali.
A teraz Kukułka w pole karne i słupek. Jeszcze będzie okazja na dobitkę. Nie ma gola, ale jest rzut karny dla Stali Rzeszów.
Piłka zagrana ręką, pokazuje sędzia.
Łączył się lewy obrońca Ksawery Kukułka.
I tu było świetne podanie. Aha, tutaj było zagranie. Jeżeli zagrał piłkarz Śląska w, partner, w swojego partnera rękę, to nie będzie rzutu karnego.
Zobaczmy, dośrodkowanie Kukułki. I
Jeżeli partner zagra na rękę, to tutaj nie miał do końca wpływu na to, to nie wiem, czy to jest rzut karny, bo
po raz drugi już w tym sezonie zostanie wystawiony na próbę. Jonathan Junior, jeden do zera dla Stali Rzeszów. Gospodarze obejmują prowadzenie.
O, z dużym spokojem Jonathan wykonał ten rzut karny, poczekał na Szromnika.
Nie widać, żeby ktokolwiek w zespole Śląska szykował się do zmiany. Nie będzie wprowadzonego środkowego obrońcy w miejsce Marko Dijakovicia. Stal ponownie w natarciu. Junior zagrał w pole karne. Jest dośrodkowanie, strzał! dwa do zera Stal Rzeszów. dwudziesta dziewiąta minuta, ale mamy spalonego. Ten gol nie będzie uznany.
Ależ nam się tutaj stal rozhulała.
Na który już teraz oczywiście zapraszamy. Samiec Talar teraz dobrze wypuścił sobie piłkę w pole karne. Samiec Talar mija bramkarza i to jest rzut karny dla Śląska Wrocław.
O, tak, tak, tak. Rzut karny spóź...
Świetna indywidualna akcja Piotra Samca Talara. Wziął teraz odpowiedzialność na swoje barki skrzydłowe.
Wziął i spojrzałem na Kozioła, który wychodzi z bramki. Stąd było widać, że jest spóźniony. Nie chciał bramkarz Stali powstrzymać się, jakby czuł do końca, że to jest dobra decyzja, bo zobaczymy teraz, wybiega, gdzie ma bardzo daleko do piłki.
Śląsk przed szansą, żeby wyrównać stan tej rywalizacji. Serafin Szota jeden do jednego. Wyczuł Marek Kozioł dobry ruch, ale precyzyjny strzał Serafina Szoty i piłka ląduje w siatce.
Och, sam narożnik, blisko było dla bramkarza, ale jeszcze precyzyjniej uderzył obrońca Śląska.
Końca regulaminowego czasu gry w pierwszej połowie, ale na pewno ta pierwsza połowa potrwa o wiele dłużej.
Świetnie.
Jonathan Junior przyjmuje piłkę na dwudziestym piątym metrze. Cały czas stale w natarciu. Dobre dogranie i w ostatniej chwili Tomasz Oguercio ratuje Śląsk Wrocław. Ale jeszcze świetnie przyjął sobie piłkę Junior Till. Dogranie! Broni to Michał Szromnik, ależ teraz okazję miał Szymon Łyczko.
No i dla obrońcy, a szczególnie dla bramkarza.
Zaskoczyli tym rozegraniem piłkarze Stali drużynę gości, no i strzał bramki, ale zbyt długo prowadził piłkę i ją stracił. Kontratak gospodarzy i znowu na wolne pole piłka do Jonathana Juniora. Ma przed sobą Mariusza Malca. Jonathan Junior z ostrego kąta uderza. I znowu pokazuje, że to powinien być rzut rożny. To była jedyna możliwość, żeby zatrzymać Hiszpana. Ależ teraz błąd Serafina Szoty. Chciał szybko rozpocząć rzut wolny, ale to była zła decyzja. Jonathan Junior sprzed pola karnego. Rykoszet i rzut rożny.
Jeszcze. No błędy z jednej i drugiej strony teraz przed momentem mieliśmy wcześniej Stal właśnie w tym rozegraniu. Wydawało się, że jeszcze się może nadziać na kontra. Til, który teraz z kolei rozrzuca na lewą, teraz z kolei na lewą stronę.
Spóźniony tam Tomaso Guercio. Uwaga, bo do końca wydawało się, że tutaj w ogromnych tarapatach będzie Śląsk. Zagrywa teraz do Szymona Łyczki, ale yy, muszą wymyślić trochę inny plan na tę akcję piłkarze Stali. Zdążyła wrócić już drużyna Śląska. No i tłoczno znowu zrobiło się przed szesnastką. Till teraz ma trochę wolnego miejsca. Sebastian Thill trafia w słupek.
Dobrze, dobrze, że Thiel nie rezygnuje po kilku nieudanych dzisiaj próbach właśnie tego strzału z dystansu, z tego, z czego słynie, z tego, z czego jest może nie słynie, ale znany, że potrafi z dalszej odległości precyzyjnie uderzyć. Ależ tutaj byłby to piękny gol. No.
Dużo przygotowanych tych schematów rozegrania rzutów rożnych piłkarze Stali. I teraz widzimy, stworzyło się miejsce na uderzenie dla Karola Łysiaka, ale też od razu wyskoczył Sokołowski. Ten strzał zablokował. Znowu Thiel. Przed pole karne. Łysiak oddaje piłkę Tillowi. Dobre dośrodkowanie, wybija głową Malec. Jeszcze Jonathan Junior w kierunku dalszego słupka. Zakręcił to Łyczko! dwa do jednego Stal Rzeszów. W pięćdziesiątej siódmej minucie znowu prowadzą gospodarze. Szymon Łyczko.
Czekałem na moment, w którym chciałem powiedzieć, ile Śląsk wytrzyma w polu karnym, bo tak naprawdę ostatni obrońcy, środkowi obrońcy gdzieś przed szesnastką, pozamykani w polu karnym piłkarze Śląska nie byli w stanie wytrzymać tej presji, tych dośrodkowań z lewej, z prawej strony, uderzeń z dystansu. Gdzieś ten błąd w końcu się pojawił.
Malec. Ortiz teraz bardzo niedokładne i nieodpowiedzialne podanie. Sebastian Thiel wypuścił Jonathana Juniora. Jonathan Junior sam na sam z Michałem Szromnikiem, ale kapitalny powrót Mariusza Malca, który teraz chroni Śląsk, być może przed stratą trzeciej bramki. Samiec Talar. Z lewej strony czekał na podanie Inares, jednak e, inną opcję wybrał Samiec Talar. Teraz dobrze wygląda ten atak Śląska. Arnau Ortiz sprzed pola karnego uderza lewą nogą. Strzał niecelny, on oczywiście w środkowej strefie, tam gdzie operował Jakub Jezierski. A teraz piłka na prawą stronę Tomaso Guercio, dośrodkowanie i uwaga, Arnau Ortiz stanął przed szansą znakomitą na wyrównanie stanu tego meczu. Ale Szarabura, Iriarte, Tomaso Guercio jest już w polu karnym. Kapitalna akcja Śląska! Broni to Kozioł.
W tak trudnym momencie.
Sebastian Thiel. Wybija Serafin Szota jeszcze sprzed pola karnego. Spróbował Ksawery Kukułka. A tutaj powtórka uderzenia Kukułki.
Nie będzie tak łatwo kontrolować tylko Banaszaka, tylko ktoś jeszcze tutaj musi wejść, aby, aby Śląsk miał szansę.
Arnau Ortiz, dobre dogranie. Uwaga, Szarabura! On oddał strzał taki z półobrotu. Iriarte ciągnął teraz piłkę do Szarabury. Ten próbował się przedrzeć, ale zatrzymany. Banaszak jednak odebrał piłkę w polu karnym Stali. Sokołowski szuka sobie miejsca do strzału. Patryk Sokołowski, dośrodkowanie oczywiście w, w poszukiwaniu Banaszaka, ale Szota. Guercio na jeden kontakt. Teraz Arnau Ortiz ma trochę miejsca do Banaszaka. Zakrywa, ale y, ofiarny wślizg jednego z obrońców Stali.
Wszystko, co Stal robiła na połowie Śląska, to było to ten złoty klucz, ale tutaj
Ale uwaga, bo teraz jest szansa Iriarte broni to Kozioł, ale jeszcze y, czy będzie dobitka Wenezuelczyka? Zablokowany gracz z numerem piętnastym, ależ miał okazję, żeby w tej sytuacji Urwał się Masiak, nie przepilnował go Linares i uwaga, to była sytuacja, która mogła zamknąć nam już emocje w tym meczu.
No Linares troszeczkę tak jakby zbagatelizował, to była trudna sytuacja, dziś już ostry kąt na tyle. Utrudniał tutaj napastnikowi.
No i to nas cieszy, to świadczy też o, o jakości tego spotkania. I to jest końcowy gwizdek arbitra. Stal Rzeszów przerywa tę bardzo długą serię meczów bez zwycięstwa i triumfują nad Śląskiem Wrocław dwa do jednego.